Księga Sędziów. Pamiętasz, jak Jozue prowadził plemiona Izraela do ziemi obiecanej? Wzywał Izraelitów, żeby byli wierni przymierzu z Bogiem, przestrzegając przykazań Tory. Gdyby to zrobili, pokazaliby wszystkim narodom, jaki naprawdę jest Bóg. Księga Sędziów zaczyna się od śmierci Jozuego i opowiada o kompletnej porażce Izraela. Nazwa księgi pochodzi od typu przywódców Izraela, którzy rządzili w tym okresie. Zanim rządy nad Izraelem objęli królowie, każdym z plemion kierował sędzia. Ale nie taki z sali sądowej. Byli to regionalni przywódcy polityczno-militarni, trochę jak wodzowie plemienni. Ostrzegam, Księga Sędziów jest bardzo drastyczna i brutalna. Opowiada tragiczną historię moralnego zepsucia Izraela, jego złych przywódców i jak doszło do tego, że Izrael w zasadzie nie różnił się już niczym od Kananejczyków. Ale ta smutna historia ma też nam dać nadzieję na przyszłość, a widać to w konstrukcji tej księgi. Na początku znajduje się długi wstęp, który pokazuje, jak niezdolność Izraela do wypędzenia Kananejczyków skończyła się jego upadkiem. Następna duża część księgi zawiera historię o postępującym zepsuciu sędziów Izraela. Pokazuje, jak na początku sędziowie byli całkiem dobrzy, potem tacy sobie, później źli i coraz gorsi. Ostatnia część jest bardzo drastyczna i pokazuje upadek moralny całego narodu Izraela. Przyjrzyjmy się bliżej każdej z tych części. Wstęp zaczyna się, gdy każde z plemion Izraela zajmuje swoje terytorium ziemi obiecanej. Wprawdzie Jozuemu udało się zdobyć najważniejsze miasta Kanaanu, ale Izrael musiał jeszcze przejąć rozległe tereny zamieszkiwane przez Kananejczyków. Rozdział pierwszy podaje nam długą listę ziem i miast, z których Izraelici nie wypędzili Kananejczyków. Pamiętaj, że mieli to zrobić po to, by uniknąć moralnego zepsucia i oddawania czci kananejskim bóstwom poprzez składanie im ofiar z dzieci. Bóg powołał Izraela, aby był narodem wybranym, ale tak się nie stało. Rozdział drugi pokazuje, jak Izraelici zamieszkali pośród Kananejczyków i przejęli ich kulturowe i religijne zwyczaje. I w tym miejscu opowieść się zatrzymuje. Przez prawie cały rozdział narrator streszcza wszystko, co zostanie opisane w dalszej części księgi. Narrator stwierdza, że ta część historii Izraela to nakręcająca się spirala zła. Izraelici stają się tacy jak Kananejczycy. Znowu grzeszą przeciwko Bogu, w rezultacie Bóg pozwala, aby Kananejczycy pokonali ich i uciskali. W końcu jednak Izrael widzi swój błąd i okazuje skruchę. Bóg daje im więc wybawcę, sędziego z ludu Izraela, który pokonuje wroga i przynosi pokój. Ale Izrael znowu popada w grzech i cały cykl zaczyna się od początku. Ta cykliczność odzwierciedlona jest w konstrukcji głównej części księgi. Cykl powtarza się w przypadku każdego z sześciu głównych sędziów, których historie zostały tu opisane. Historie pierwszych trzech sędziów, Otniela, Ehuda i Debory, to opowieści pełne przygód, ale też krwi.
Albo sam sędzia, albo wspierający go ludzie pokonują wrogów i wybawiają lud Izraela. Historie trzech następnych sędziów są dłuższe i skupiają się na ich wadach, które z czasem stają się coraz gorsze. Gedeon zaczyna całkiem dobrze. Jest tchórzem, ale w końcu zawierza Bogu, że poprzez niego ocali lud Izraela. Z grupą zaledwie 300 mężczyzn uzbrojonych w pochodnie i gliniane naczynia, Gedeon pokonuje ogromną armię Midianitów. Ale jest bardzo porywczy i morduje grupę Izraelitów, którzy nie pomogli mu w bitwie. Odtąd to już równia pochyła. Wytapia bożka ze złota, które zdobył w bitwach, potem umiera, a cały Izrael oddaje bożkowi cześć i tak oto cykl się powtarza. Kolejny ważny sędzia to Jefta, który jest kimś w rodzaju guru mafii mieszkającej na wzgórzach. I kiedy sytuacja Izraela staje się naprawdę zła, starszyzna przychodzi, błagając go o pomoc. Jefta był bardzo skutecznym przywódcą. Wygrał wiele bitew z Amonitami, ale nie znał Boga Izraela i traktował go jak jedno z bóstw Kananejczyków. Przysiągł nawet, że jeśli wygra bitwę, to złoży w ofierze swoją córkę. Ta straszna historia pokazuje, jak wielki był upadek Izraela. Izraelici nie wiedzą już, jaki naprawdę jest ich Bóg, co prowadzi do morderstw i bałwochwalstwa. Ostatni sędzia, Samson, jest najgorszy z nich wszystkich. Jego życie zaczęło się obiecująco, ale nie obchodził go Bóg Izraela. Był rozwiązły, okrutny i arogancki. Brutalnie pokonywał Filistynów w ważnych bitwach, ale kosztem swojej prawości. Jego życie zakończyło się okrutnym, masowym mordem. A teraz krótka uwaga. W głównej części księgi zauważysz pewien powtarzający się motyw. W kluczowych momentach Duch Boży dawał moc sędziom, aby w cudowny sposób wybawiali Izraela. Fakt, że Bóg używa tych zepsutych ludzi, nie znaczy, że aprobuje ich działania. Po pierwsze, Bóg chce ocalić swój lud, a ponieważ do dyspozycji ma tylko tych zepsutych przywódców, nie ma innego wyboru. Cały ten fragment pokazuje nam, że jest naprawdę źle. Nie da się już nawet odróżnić Izraelitów od Kananejczyków. A przecież mówimy o przywódcach. Ostatnia część księgi pokazuje, jak cały lud Izraela sięgnął dna. Znajdują się tu dwie tragiczne historie i nie są to bynajmniej historie miłosne. Ich budowa opiera się na zdaniu, które powtarza się 4 razy na końcu księgi. W tych dniach Izrael nie miał jeszcze króla, każdy robił to, co sam uważał za prawe. Bohaterem pierwszej historii jest Izraelita o imieniu Micheasz, który wybudował sobie prywatną świątynię dla swojego bożka. Świątynia zostaje splądrowana przez prywatną armię plemienia Dana, która kradnie z niej wszystko, po czym udaje się do spokojnego miasta Laisz, pali je i morduje wszystkich mieszkańców. Historia mrożąca krew w żyłach. Gdy Izrael zapomina o swoim Bogu, jedynym prawem staje się prawo pięści.
Ostatnia historia tej księgi jest jeszcze potworniejsza. To szokująca opowieść o przemocy seksualnej i agresji, które prowadzą do pierwszej wojny domowej w Izraelu. Jest bardzo drastyczna i właśnie o to chodzi. Te historie stanowią ostrzeżenie. Upadek i samozniszczenie Izraela to skutek odwrócenia się od Boga, który kocha swój naród, który wyzwolił go z niewoli egipskiej. Teraz Izrael znowu potrzebuje wybawienia, tym razem od samego siebie. Jedyna iskra nadziei kryje się w tym powtarzającym się zdaniu w ostatniej części księgi. To zdanie kończy też całą księgę. Izrael nie ma króla. Tak oto przygotowany został grunt dla historii zawartych w kolejnych księgach. O pochodzeniu rodziny króla Dawida w księdze Rut i źródłach monarchii w Izraelu w pierwszej księdze Samuela. Niemniej ta tragiczna historia z Księgi Sędziów jest bardzo ważna. To otrzeźwiające wyjaśnienie stanu ludzkości, ukazujące ponad wszelką wątpliwość, jak bardzo Izrael potrzebuje, by Bóg przez swoją łaskę posłał mu króla, który ocali naród wybrany. I właśnie o tym jest Księga Sędziów.